Dobra, telefony podbierane. To jednak Trumpek dzwonił, nie, nie, nie Joe. Dobra, yy, co? O, śmigniemy na inną traskę jeszcze. Widzę, że bateria dzisiaj... Telefon mi nie wiem, czy mi wytrzyma. W sumie może wytrzyma, ale jadę jeszcze na spokojnie. Dzisiaj cały dzień na eko, nie? Także może... Ops. Może jakiś dystansik się zrobi z dwadzieścia pięć kilometrów. Ile już zrobiłem? piętnaście. Ja pie... O, zobaczymy. No dobra, wyjadę tylko na prostą drogę, czy jeszcze działa wszystko sprawnie, bo na eko są te pierdółki takie. Też jest przejebane. Dobra, zobaczymy, czy na turbo idzie normalnie. O, dupa już nie idzie normalnie na turbo. Jest kurwa dwadzieścia sześć maksymalnie na turbo. No to szału nie ma. Ale to nic, pojedziemy jeszcze na jedną ścieżkę, może kawałeczek. Nie, z pięć kilo jeszcze możemy zrobić pewnie. Może z siedem. Nie wiem, albo ta bateria jest chujowa, albo te silniki są dziadowskie, albo... Albo, albo. To jest strach się nawet włączyć do ruchu, bo jak to padnie na środku, to pewnie będę pchał. No. Udało się. No i dobra, zrobimy... Teraz jest co? A, turbo jest. No i dupa. Tak jest bez turbo. Bez turbo jest dwadzieścia, kurwa, prędkość dwadzieścia dwa. Z turbo dwadzieścia sześć, osiem. Gówno wielkie, dobra, damy na to eko turbo. Dobra. Będzie zamulanie dzisiaj. Nie, no tak się nie da jeździć.
trzydzieści na godzinę. Chciałem tu pojechać jeszcze, ale no zobaczymy, kawałek pojedziemy. Boję się już o tą baterię, bo już kurwa lipa jest. Fajna ścieżka, tutaj by można było prędkości rozwijać, ale co? Max? Max teraz mój to jest dwadzieścia, dwadzieścia parę. Nie, no bez jaj. Czajnik chyba się śmiał, jak to składał tą hulajnogę. No i co?
Muszę się trochę inaczej przestawić. Rozłożyć moją masę. Chwilę, bo baterię sobie patrzę. Dobra, ja wpierdolę. Jest szesnaście kilo. Niby pokazuje pół baterii, ale ostatnio tak miałem, że dwie kreski i bateria padła, nie? Powoli pewnie wracam. Dobra, przejedziemy jeszcze kawałeczek, co tam się dzieje za zakrętem. Chyba że gdzieś będzie jakaś droga. Nie, no nie będzie drogi. Okej. Pokażę wam. Co wam pokażę? Pokażę wam, jak wygląda mój sprzęt teraz. Sprzęt wygląda tak. Troszeczkę upobrane. Żeby ktoś nie powiedział, że gdzieś zmontowane. Wrzuciłem zdjęcia z tego, z katalogu. Nie, bez jaj. Najgorzej ja wyglądam. Nie wiem, czy to widać. Ujebany cały po jaja. Ciekawe jak mój plecak z salcesonem. O ja pierdolę. Tak samo. Pięknie wygląda. Ale nawet ładny design. Dobra, teraz bez jaj. Róbcie jakieś subskrypcje. Zalajkujcie filmiczek, bo mam wenę twórczą. Bo ja tak czasami mam, że robię, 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 później przestaję, ale myślę, że będę jeździł jeszcze trochę na tej hulajce. Uchwyt zajebisty mogę polecić. Nie sprzedaję tego, ani nie reklamuję. Pewnie w Polsce tego nie kupicie, bo to jest jakaś firma stąd, ale zajebiście się to trzyma. Ten uchwyt też jest zajebisty, ale chodzi o to, że on się przy, tego przykrzywia, nie? Pstryk, pstryk, bo jest na czym jest? Na, yy, na pasku, nie? A ten jest normalnie... Pewnie w, na, na AliExpressie coś takiego możecie kupić. Tylko z tego AliExpressu to naprawdę jest dupa, lipa, kontakt żadny. Coś tam za hulajkę mi się odezwali, coś tam mają wrócić, ale szału nie liczę.
Dobra. Jeszcze będzie jakiś jeden odcineczek z powrotu zaraz. Umyję może ją w tym jeziorku i wracam na chatkę.